Witamy Was serdecznie.
Cześć.
Cześć. <laughs> A z tej Ola.
Z tej strony Natala i podcast.
Mamy tak samo.
I wy.
I my. I dzisiaj przychodzimy do Was z odcinkiem nowym, z serią właściwie nowego odcinka. <laughs> Znaczy jeden odcinek, ale kontynuacja serii, która już była wcześniej.
Czyli?
Dziwne rzeczy. I to jest piąta?
Dokładnie tak. Piąta część.
Ja.
Uzbierałyśmy już, to będzie teraz 15 dziwactw, które <laughs> robimy, bo w każdym odcinku po 3.
I pewnie jest ich jeszcze więcej, ale szczerze coraz trudniej jest coś już wykminić. Ale to też dlatego, że zawsze sobie myślę, o, to jest dziwne i myślę, o, muszę to zapisać. I co robię? I nie zapisuję.
Musimy to zapisywać, bo to jest właśnie największa zguba dla mnie przynajmniej,
No, ja potem nie przypominam już sobie.
że właśnie nie robię tego na bieżąco i później mam takie, nie no przecież to było idealne do odcinka i nie mam tego.
Mhm.
Chociaż jedna rzecz powiem, która była tak przeze mnie powtarzana w głowie, nie mogłam jej zapisać, bo to było zbyt proste, ale cały czas ją młóciłam w głowie na zasadzie pamiętaj o tej rzeczy, pamiętaj o tej rzeczy.
No.
Więc no powiem zaraz, jak przyjdzie tego kolej, ale no zamiast ją zapisać, to ja miałam takie, pamiętasz?
Co to było? Aha.
Pamiętam. No dobra. <laughs> Także świetnie.
No dobra, to zacznij, bo jestem mega ciekawa, co to takiego jest.
Okej. Więc ja nie wyobrażam sobie, nie, nie ma takiej opcji, nie wyobrażam sobie zacząć malować niewyczesaną brew. Rozumiesz? Że na przykład wiesz, no nałożyłaś
Ale czekaj, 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 czekaj.
krem, nałożyłaś podkład i przychodzi do brwi i one są takie zmierzwione. Wiesz, no to tam, no koto, no dokładnie, nie mam, nie?
No tak, no kołtunów nie masz. <laughs>
I jakby nic tam się nie wydarzy, ale niewyczesana brew to jest dla mnie, ja nie sięgnę po kredkę.
No rozumiem, bo właśnie chciałam zapytać, bo ty mydełek ani takich rzeczy nie używasz, tylko kredkę.
Nie. Tak, mi chodzi o taki najzwyklejszy grzebyczek, ten taki, wiesz, taki, co mógłby być też końcówką do tuszu.
No zwykły ten taki ten. Tuszu.
No to one są suche, sprzedawane w drogerii, więc ja muszę najpierw zrobić porządek z brewką, ją wyczesać, ten bałagan, bałagan, bałagan.
Okej. No wiadomo, nie? Tam się cuda dzieją na tej brwi.
I dopiero mogę ruszyć kredkę.
Jak to się zmienia? Człowiek kiedyś w ogóle nie malował, a teraz nie wyobraża sobie <laughs> bez wyczesania.
Tak, no podejrzewam, że ja wtedy też nie czesałam niemalowanych brwi.
<laughs> Czyli takie zmierzwione nosiłaś.
Nosiłam dzikie takie.
<laughs> Dzikie brwi.
<laughs> Jedyne co to oczywiście była penseta w zbyt dużej ilości, żeby je wyskubać do bardzo cienkich, ale no nie, na pewno nie przeszkadzało mi, że były zmierzwione.
Mhm.
A teraz nie wyobrażam sobie po prostu bez tej akcji grzybyczek zacząć malować brwi.
To jest czesanka. Okej.
No ja też zazwyczaj przeczesuję,
I to powtarzałam sobie.
ale jakbym, no dobra, bo właśnie znowu, a bez sensu.
No mów.
Nie, no bo już mi się ciśnie, po prostu ciśnie mi się na usta, żeby powiedzieć, ale gdybym nie miała, to bym pomalowała. No i pewnie ty też jakbyś nie miała, no to byś pomalowała.
Ale nie.
No i ja znowu ekstremum jakieś wprowadzam, że wiesz.
No tak, już nie, zabieram mi grzebyczek.
<laughs> Sprawdźmy, czy wytrzymasz.
Oddaj mi grzebyczek.
No dobra, ciekawa jestem, jak inni mają. To ja faktycznie też
Najpierw porządek.
przeczesuję, ale to bardziej chyba dlatego, że ja trochę zawsze jakiegoś tam daję albo mydełka, no teraz mam fazę na mydełko, więc po prostu tak przeczesuję. A poza tym przy tej naszej kredce do brwi z drugiej strony jest...
Ale ona nie jest beznadziejna. Szczotka ona jest taka bardziej.
A ja lubię tym właśnie.
Szczotką?
No tak potem jak już dam sobie kredki trochę, to tą szczotką właśnie tak.
To nie, to ja tą szczotką nic nie robię, bo ona dla mnie w ogóle nic nie robi.
Nie? A to ja właśnie dlatego tą kredkę lubię, bo ona ma tą szczotkę z tej drugiej strony.
Aha. Nie, to ja mam taką zwykłą szczotkę grzybeczek.
Dobra, teraz mam, no to mi się wydaje turbo dziwne i zastanawiam się, czy to powiedzieć, czy nie wyjdę na jakiegoś dziwaka.
No, <laughs> dawaj.
<laughs> Jak nikt nie patrzy, <laughs> to robię dziwne miny.
Mhm. Do kogo?
<laughs>
Jak to?
No nie, no ogólnie wiecie, czasami jak was ktoś zdenerwuje albo coś, no to wiadomo, że jak ktoś nie patrzy, to zrobi no właśnie, albo coś takiego.
No.
Ale czasami na przykład jak tak przychodzę koło lustra, to sobie testuję nowe... <laughs>
Serio?
No nie, no nie wiem, czy to bardziej ze względu takiego aktorskiego to robię, chociaż no nie myślę o tym, o przetestujmy nową minę, nie wiem, no, potwora z Loch Ness.
Mhm. Mhm.
No nie, no tylko że po prostu tak wiesz, że na przykład o nie, teraz wiesz, nie umiem tak spontanicznie pokazać, jaką ostatnio testowałam.
No tak.
<laughs> No ale że, no nie, no że na przykład tak, siedzę sobie w sypialni, ja tak jak mam łóżko, no to mam tą szafę z lustrami.
Ale że masz takie pomysły w ogóle. Mhm.
No i siedzę sobie na przykład naprzeciwko tej szafy z lustrami i na przykład robię i wiesz, <laughs> to będzie dziwny odcinek. No i że wiesz, i tak sobie popatrzę, jak ta mina wygląda, nie?
Serio?
Tak naprawdę, że w mojej głowie na przykład takie wykrzywienie, ale jak to wygląda... Dobra, Jeciu, niech ktoś napisze, błagam, że robi dziwne miny sam do siebie.
Dobra, ja cię trochę uratuję i powiem rzecz, której nie miałam mówić, bo o niej nie pomyślałam, ale robię to. A propos min, to powiem, że ja jak czytam książkę i ktoś na przykład jest napisane i zrobiła grymas, to ja
<laughs>
testuję, jaki to mógł być grymas.
A widzisz, no.
Albo jak ktoś tam opisuje, że podejrzanie uniosła powiekę, to ja sobie <laughs> sprawdzam, co to była za mina, jak ona wyglądała, wiesz, jak faktycznie mógł, albo nie wiem, zmarszczyła nos i się uśmiechnęła, no to ja tak <laughs> próbuję, czy to jest możliwe.
No. <laughs> Ale to też ciekawe, no.
No, to tak, to w książce ja zawsze muszę to sprawdzić, co to jest, albo wiesz, że ktoś tam ze zdziwieniem odpowiedział, a ja to wiesz, od razu sobie otwieram oczy i się dziwię, no.
No. No ale tak właśnie z tymi dziwnymi minami mam tak czasem, że na przykład Piotrek ogląda telewizję i ja robię taką minę, wiesz, nie na zasadzie, że on coś powiedział, ja coś tam, tylko że on no normalnie sobie siedzimy ogląda na telewizji, a ja na przykład tak, nie? I czekam, czy on zareaguje. Ale on mnie nie widzi, nie? A ja tak o, i potrafię tak, kurde, minutę siedzieć, a on nie reaguje i odpuszczam temat, w ogóle jakby w ogóle nie wracam do tego, nie?
Ale czemu on cię nie widzi? A czemu on cię nie widzi?
Nie no, ogląda, nie? Więc jakby nie, a ja wiesz, a ja z nadzieją taką, że będzie śmiesznie, że wiesz, że robię tak o, nie?
Aha, czyli nie widzi, że ty coś... Aha, to dobra. Ja oglądam.
No i robię.
Okej.
Kurde, jak ktoś zrobi wycięcia po prostu tych min dzisiaj moich. No i że wiesz, o co chodzi i że potrafię tak, i sama się chichram w środku, ale śmieszne.
Okej. Mhm. No.
<laughs>
A to mi się też czasem zdarzyło. Ale tak to było adekwatne do jakiejś sytuacji. Nie tak, że z dupy Tomasz siedział, a ja do niego.
No. Aha, no to ja tak właśnie z dupy. <laughs>
Okej, to tak to nie, ale że na przykład do jakiejś sytuacji, wiesz, na zasadzie zrobiłam jakąś minę i liczyłam, że on się obróci akurat w tej sytuacji i też nieraz czekam
No. <laughs>
i nie ma i w ogóle. Mówię, dobra, spalony, już poszło. <laughs>
Idźmy dalej.
No, okej.
Ta kurtyna żenady niech już po prostu opadnie.
Dobra. Dobra, nie próbuję rzeczy, które gotuję. Ja w trakcie gotowania nie testuję absolutnie, co ja tam dodałam, co by się jeszcze przydało.
Robię tak samo. Ja też.
Wszystko robię na oko i na czuja. I jak dopiero jest ten moment jedzenia, to mam takie, za mało słone, albo przesoliłam, albo coś tam.
Tak.
I nie wiem, czy to się wydarzy, mogłam to wcześniej uratować, bo nie spróbowałam tego.
No to tak ja właśnie teraz a propos pasty, bo przywiozłam pastę curry sobie z Tajlandii i tam też dałam. To uważajcie, bo ja po prostu tą pastę dałam, tam tym mlekiem kokosowym, tak było na instrukcji.
Całą?
Wprawdzie była po angielsku, mogłam coś pomylić.
Okej. Mhm.
No ale po prostu dałam całą i jeszcze oprócz tego miałam papryczkę chili i oprócz tego jeszcze posypałam ostrą papryką taką w tym.
Aha.
No i jakoś się nie spodziewałam, że to curry po prostu samo w sobie będzie ostre, więc teraz tak jak na kreskówkach jest, że ci taki ogień leci, no to mniej więcej tak wyglądałam. Chociaż jak się dało osobno ryżu i to wiesz, że sobie nakładałaś trochę ryżu, maczałaś w tym, no to było spoko, nie? No po prostu było takie ostre, jak tam u nich po prostu jest ostre. Nie? Więc tak jakby trochę przez Tajlandię byłam przyzwyczajona do tej ostrości, ale wiem, że nie każdy by to zjadł.
Okej.
No ale że ostatnio jakoś tak nawet polubiłam ostre rzeczy, to było w miarę, chociaż już dla mnie było przy takiej granicy nie z jedzenia, nie?
Mm. Ej, ale Tajlandia uczy ostrego, co?
Tak, no.
Ja jestem sama w szoku. Ja po prostu teraz, jak nawet konsultuję coś z kimś, co jest dla kogoś ostre, to mam takie, dla mnie to jest luz w ogóle.
To nie jest ostre, no. Ale ja polubiłam właśnie ostre i też mi się wydaje, że ostry dobrze działa na, nie wiem, czy to prawda, czy to mój wymysł, ogólnie na przewód pokarmowy, na trawienie, no bo jakoś tak jak zjem takie ostre, to się lepiej czuję.
No. Tak, ale wiesz co, no też mówią, że na przykład jest problem z na przykład, nie wiem, z cerą po ostrym, że potrafi, wiesz, wypryszczyć, czy tam jakoś zareagować skóra potrafi, nie?
No to tak, no to może, no to prawda.
Ale ja bardzo polubiłam i teraz naprawdę uważam, że dużo pikantniej gotuję i dużo pikantniej jem w restauracjach i doceniam ten smak.
No. Mhm. A no to jak będziecie robić to curry, to po prostu dajcie całe, ale nie doprawiaj już niczym ostrym.
Chyba nawet dzisiaj zrobię. Okej.
I mi się wydaje, że to będzie taka ostrość ostre, ale fajnie ostre.
Mhm. To właśnie nie miałam pomysłu na obiad, to chyba to zrobię dzisiaj.
No, no, pyszne to jest.
Chętnie. Teraz ty.
Aha, no tak, no bo to było twoje. Co my tu mamy? Aha, no to myślę, że dużo osób ma. Sprawdzanie lodówki bez powodu.
Mm.
Czyli tak naprawdę nawet nie jesteś głodna, a może być tak myślisz, a coś bym... Zobaczę, co w lodówce.
Mhm. Tak.
I te otwieranie po prostu lodówki, to nawet ja tak często nie robię jak Piotrek. On po prostu wie, co tam jest, ale jeszcze zajrzy.
Ale najgorsze jest
Czy coś się nie zmieniło czasem?
to, że ty w teorii dobrze wiesz, co jest w tej lodówce, ale idziesz na zakupy i nie masz pojęcia, czy to jest.
No wiem, no bo robisz zakupy, nie? A nie, to też nie.
Ja pierdzielę, to jest jakiś hit. Jakby jak sobie myślę o tych, czy tam widziałam gdzieś te inteligentne lodówki, które ci z aplikacją się łączą i informują cię, co jest, czego nie ma i tam na zakupach sobie zerkasz.
Mhm.
Spoko ułatwienie, no bo ja jakby nie wiem, ja po prostu, ja nawet teraz potrafię układ lodówki powtórzyć, ale jak przychodzi do czego, to wolę już kupić, żeby się nie wracać na przykład, bo nie jestem pewna, czy tą akurat rzecz mam, nie?
Mhm. Mhm. No to tak jak właśnie gotowałam to curry, no to chciałam ryż, no i ja jakby byłam przekonana, że jest ryż w domu. No się okazało, że jest jakaś jedna marna osobna torebka gdzieś rzucona, więc było za mało tego ryżu.
Mhm.
No ale właśnie a propos tego, co wiesz, co jest w domu, a czego nie ma, nie?
Tak samo właśnie suche produkty, nie?
No.
Mam też cargo i w teorii wiem, co tam jest, a za każdym razem jestem zdziwiona, że mam taki makaron, albo że w ogóle się właśnie go nie mam, nie? Bo to zakładałam, że był.
No ale to otwieranie lodówki to myślę, że bardzo dużo osób robi.
Tak.
Ale jest to dziwne, no bo po co 10 razy dziennie otwierasz tą lodówkę, jakby coś miało się tam zmienić?
I co tam? No, żeby coś zjeść, no.
No tak, no. Hapsnąć.
Hapsika jakiegoś zjeść sobie pysznego. No dobrze, no to w takim razie pora na moje. Ja już teraz może mniej, ale to dlatego, że pomniejszyłam jednak swoją szafę bardzo znacznie, jeśli chodzi o ilość ubrań.
Ale kiedyś miałam właśnie tak wszystkiego od sasa do lasa, nie? Bardzo, bardzo różne style, <laughs> bo mi się coś u kogoś podobało, ja się w tym nie czułam, ale już to miałam, więc próbowałam to potem z czymś skomponować. I generalnie u mnie wyjście z domu i ubranie się, sama dobrze wiesz, jeszcze z czasów długiej, to była masakra, to była katorga.
Tak.
Ja się...
Ale perełki można było czasem znaleźć.
<laughs> Żeby się pośmiać.
<laughs>
Tak, i ja miałam straszny problem właśnie z ilością ubrań i to sprawiało, że miałam też na przykład, no nie wiem, powiedzmy jedną koszulę, do której mogłam ubrać 4-5 spokojnie par na przykład butów, żeby mi to się w głowie zgadzało. A że ja mam pierdolca i jak mi się w głowie coś nie wyobrazi, a potem to się nie zgadza, albo wpadnę na to, że jednak inne buty byłyby lepsze, to ja mam po prostu, czasem walczę z tym, ale mam ochotę wrócić do domu się przebrać i się męczę.
Naprawdę?
Męczę się cały dzień, że coś innego lepiej by wyglądało niż to, co ubrałam.
Ojej.
No i tak jak mówię, teraz jest mniej, bo mam mniejszy problem, bo mam mniej ubrań, więc tak też tych dodatków na przykład jest mniej, już nie kupuję set butów o troszkę innym odcieniu, bo wiem, że to nie ma sensu i wolę mieć basiki, więc te basiki pasują praktycznie do wszystkiego i są takie kapsułowe, powiedzmy, ale jak sobie coś w głowie, że coś by lepiej wyglądało, okropnie i mam dzień stracony już.
Mhm. Ojej. To się męczysz. Nie, to ja czasami tak mam, że popatrzę na siebie i pomyślę sobie, ojej, ale się brzydko ubrałam. No ale mam takie, no dobra, no co, trudno.
Trudno. I co, i nic?
No nic, zapominam.
Zapominasz o tym? Nie myślisz?
W sensie, nie. No jak przechodzę gdzieś koło lustra, to myślę, ojej, no brzydko się ubrałaś. No ale no i nie zmienię tego, nie?
Ale mi to cały dzień psuje.
I wtedy przychodzę do domu i sobie myślę, Boże, no po co mi ten sweter na przykład jakiś taki brzydki, nie? Czasami ci się coś wydaje, że coś fajnego sobie kupiłeś i taki zadowolony jesteś 1-2 dni, a potem już dochodzi do tego, że wcale to nie był dobry pomysł.
Mhm. No tak, to bardzo często tak mam i właśnie te rzeczy od razu wrzucam na Vinted, żeby się tego pozbyć, bo no bo nie, no bo wiem, że nie będę w tym chodzić, chociaż kiedyś bym jeszcze to męczyła, bo dopiero co kupiłam, bo szkoda sprzedać i w ogóle.
No. No właśnie. No.
Ale nie ma co się męczyć i ja no jestem właśnie czasem mówię, Boże, skończ już z tym, nie rozkminiaj tego, nikt tego nie widzi i nie wie, że mogłaś ubrać inne buty.
No tak, bo nie wiesz, że ma iść inne buty nawet, nie?
Tak. Więc to jest taka dziwna rzecz i dajcie znać, bo Ola mówi, że jest spokojna mimo wszystko.
Nie, tak, ja raczej nie. No chyba, że na przykład... Nie, no nie, w sumie nie. A, no to też na pewno ty masz tak, na pewno myślę, że dużo osób też tak ma. Wyobrażanie sobie riposty po dłuższym czasie.
Gdybym ja mogła je wszystkie tak od razu, to ja bym była królową.
Tak. Co ja bym nie powiedziała, nie?
Mhm.
Albo czego bym nie zrobiła, w sensie ktoś do mnie coś mówi, I ja wtedy powiedziałabym ci, ale nie wiem, co mam ci teraz powiedzieć, a za, wiecie, 5 minut mam taką ripostę, że komuś poszłoby po prostu w pięty, no ale już jest za późno.
No. Tak, już <laughs> nie dogonisz tej osoby często.
No.
Ale faktycznie raz mi się udało strzelić idealną ripostą w sytuacji. <laughs> Jestem z niej bardzo dumna.
W jaką?
Słuchaj, byliśmy w Ikei i Ikea, i tam jakby, no to było 2-3 lata temu.
No.
No i była jedna w sumie kolejka, która potem się rozgałęziała na dwie.
Pamiętam tą sytuację, ale opowiedzcie.
Tak. <laughs> Dobrze.
<laughs>
No i ona się rozgałęziała. No i ja w sumie, ja nie wiedziałam jeszcze za bardzo, gdzie stoję. I byłam jakby przed podjęciem decyzji. No i jakaś tam pani za mną chyba tak się mocno już denerwowała tym, że ja trochę tu, trochę tu, tak może sama też przestępowałam z nogi na nogi, chyba czekałam na Tomka, aż dojdzie coś, no nie wiem, nieważne. W każdym razie no ona już taka ofukała mnie tam, już była taka oburzona tym moim zachowaniem i coś tam mi chyba nawet powiedziała, że co ja...
Mhm.
A nie, ja wiem, ja chodziłam po ludziach i...
Mhm. I pytałaś, gdzie masz stanąć? <laughs>
Nie, właśnie to było to, że ja nie wiedziałam, gdzie mam się ustawić i pytałam ludzi przed sobą, do której stoją kasy, czy to powiedzmy do drugiej, czy do trzeciej.
Czy ta kolejka?
I tak wiesz, pytam, a pan gdzie stoi? A pan do jakiej kasy stoi? A pan do jakiej kasy stoi? I ona była chyba czwarta, już miałam, którą miałam zapytać i już miałam otwierać buzię, a ona, i pani tak każdego teraz będzie pytać? A ja, o, nerwy w konserwy. <laughs>
<laughs> To, żeś jej powiedziała, a ona co na to?
Po prostu idealnie. No nic, no, bo to było tak dobre.
Zatkała się. To była riposta, no nic więcej nie powie. A co miała ci powiedzieć?
Tak, no zamknęłam ją w konserwie, no wiesz, po prostu.
No, <laughs>
Przyszła jej córka i ona już jeszcze pokazywała mi tam oczami oczywiście, że jest oburzające to było pytanie każdego, gdzie on stoi.
niezadowolona. <laughs>
No i właśnie tak to było i z tej sytuacji jestem bardzo dumna. Natchnął mnie do tego oczywiście Pacześ, który w swoim stand-upie o tym powiedział, ale już zupełnie nie wiem w jakiej sytuacji, co to był za kontekst, natomiast powiedzonko ze mną zostało i je wykorzystałam, także można.
No kurde, no. Nerwy w konserwy.
Tobie też się, Olcia, uda.
Uda mi się kiedyś komuś coś powiem.
Tak.
No bo ja kiedyś miałam takie nerwy właśnie, nie wiem, czy o tym nie wspominałam tutaj, właśnie a propos riposty, że tak strasznie taka dziewczyna w podstawówce mnie denerwowała i tak strasznie chciałam jej coś powiedzieć, ale ja nie wiedziałam co, a mną nerwy po prostu szargały, że zrobiłam tylko tak i poszłam. <laughs> I to była moja riposta. I pamiętam, że wszyscy w takim szoku, co ja w ogóle zrobiłam, nie? A ja, wiesz, jak tak po prostu aż mnie telepało w środku, tak strasznie chciałam jej coś powiedzieć, ale zupełnie nie wiedziałam co.
Mhm. No ja to mam czasem tak, że jak mnie tak już telepie, to mam wrażenie, że już tracę ostrość w oczach. Że już tak wiecie, tak błędny wzrok mi się zaczyna robić, że ja po prostu nie wytrzymam zaraz, no.
Jej.
Ale no tak, ale zazwyczaj kończy się to tak, że jest taka pustka w tej głowie i nic nie masz do powiedzenia, ale raz
Tak.
Raz pani faktycznie, no to nie do końca w temacie riposty, ale mam takie, to jest tak jak z tobą i paczkomatem, <laughs> że czemu ja ci nie powiedziałam, że on tak u mnie działa, to mam z tą panią tak, że jakbym ją spotkała, absolutnie bym jej nie poznała, ale jakbym miała możliwość wrócić się do tej sytuacji, to bym ją przeprosiła za swoje zachowanie, bo ona nic takiego nie zrobiła, a ja po prostu już jakaś tam, wiecie, no coś innego się działo w głowie, jakiś zły dzień czy coś i ona, nie, to właśnie inna sytuacja.
No i niepotrzebnie fukała. A, bo myślałam, że tą chciałaś przeprosić.
Nie, bo ja byłam tą fukającą, więc to ja powinnam przeprosić, bo ona, no nic tam, coś tam się jeszcze krzątała chyba, nie wiem co, ona przed tą kasą jeszcze jakieś robiła tańce.
Aha.
Ja tak mua, mua, się podsmokałam, że mnie wkurzyła, a ona nic nie zrobiła.
<laughs>
I ona tak się odwróciła, powiedziała, serio? I się tak głupio zrobiła. I ja wtedy powinnam powiedzieć,
Myślałam, że ci powiedziała nerwy w konserwy.
nie, ja wtedy powinnam powiedzieć, wie pani co, przepraszam panią, bo aż mi w brzuchu zaburczało. Wie pani co, przepraszam panią, bo <laughs>
Bo jestem głodna i chciałam szybciej zakupy zrobić. <laughs>
tak mogła być, prawda? Ale prawdopodobnie wiecie, no jakiś inny film mi się rozgrywa w głowie i na niej się wyżyłam, no tak jak na kierowcy, jak ciśniesz ten klakson, bo ktoś ci zajechał drogę, to jesteś po prostu w raju, to jest wyżycie się, po prostu wyrzucenie tych energii.
No.
Jak ja ostatnio strąbiłam chłopa, normalnie tak trzymałam ten klakson cały czas i tylko...
Wiesz, ja chyba raz w życiu natrąbiłam na kogoś?
Ja nie, bo taksówkarz mi strasznie zajechał drogę i tak strasznie mi zajechał, że Bronia obok, tak już siedzimy z tym klaksonem chwilę, ona mówi, to w Warszawie tak można klaksonić cały czas?
A.
Ja mówię, nie wiem, nie obchodzi mnie to.
<laughs>
No i ta pani wtedy właśnie w tym sklepie mówi, że no serio, bo ona nic nie zrobiła, ja już taka byłam, wiecie, oburzona pancia i wtedy powinnam powiedzieć, wie pani co, ma pani rację, przepraszam panią za swoją reakcję, nie zrobiłam tego.
Mhm.
I więc zróbcie to, jak będziecie mieli okazję. Albo powiedzcie,
Jak ją spotkacie, to powiedzcie, że Dedo ją przeprasza.
jak ją spotkacie, to ją przeproście, a jak ktoś was wkurzy, to od razu mówcie riposty i nie czekajcie na lepszy moment, bo go nie będzie.
Nie będzie nigdy, naprawdę.
A będziecie dumni z riposty.
Nie wiem, bo po prostu ja chyba sobie zrobię kilka takich, wiesz, ripost, na przykład, no właśnie, nerwy w konserwy.
Ripost. Gotowych. Wydaj e-booka <laughs> o riposty.
No, o, riposty. Na każdy dzień.
<laughs> I na każdą sytuację. I potem zrób kurs <laughs> na ten temat.
O, dajcie znać, czy kupilibyście takiego e-booka.
E-booka, no. Oczywiście biorę z tego procent za pomysł. <laughs>
No nie, no możesz tam, wiesz, być współautorem.
No nerwy w konserwy tworzą prawa autorskie.
No to to jest twoje. No.
<laughs> Chociaż są tak naprawdę paczesia.
Tytuł może być nawet taki, nerwy w konserwy i 100 innych przykładów.
Mhm.
Jak komuś dopiec.
Jak komuś zripostować za zachowanie jakieś.
<laughs>
No tak, no. Trzeba po prostu zmonetyzować ten pomysł.
No i używać riposty w odpowiednich momentach. I też nie, ale nie być bucem, no nie być bucem.
No nie być bucem, no.
No i nie cmokać na innych, bo to takie też, ja też byłam wiele razy odsmokana, no bo tam coś jeszcze robiłam, a już komuś się to nie podobało i się kręciłam czy coś.
Mhm.
No ale człowiek tak ma czasem, no, nie planuje tego, że przy kasie się zorientuje, że czegoś nie wziął i lata po sklepie, no.
Tak, to prawda.
Ludzkie historie.
Ludzkie historie.
To
No dobrze, kochani, my więcej dziwnych rzeczy na dzisiaj nie mamy. Tyle było założone i tyle przedstawiłyśmy.
15.
I co? I na pewno będzie kolejny odcinek dziwnych rzeczy, ale dajcie nam chwilę, żeby zebrać nasze dziwactwa do kupy.
Tak, trzymajcie kciuki, żebyśmy zapisywały te dziwactwa lepiej niż dotychczas.
Tak.
No i Wam też życzymy oczywiście, żebyście zapisywali swoje
I może kiedyś się podzielili.
i podzielili i <laughs> dziwne rzeczy.
Albo wydali e-booka. <laughs>
I żebyśmy mogły my się kiedyś podzielić tym, no wiecie jak to działa, nie?
Tak.
Wy do nas, my to.
My do Was.
<laughs>
<laughs>
A my za to pieniążki, żartuję, nie zrobimy z tego biznesu. Nie przejmujcie się. Dobra, trzymajcie się.
Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.
Pa!